Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Y, Dzisiaj przedstawię wam Jagdpanzera E dziewięćdziesiąt, czyli tak naprawdę jedną z fajniejszych dziewiątek, jeżeli chodzi o y, skrzynki w tym roku. Mm, I tak, jeżeli chodzi tutaj o ten pojazd, y, pancerzowo jest bardzo dobrze. Oczywiście macie tutaj trzy słabe punkty, w sumie cztery. Y, Wszystkie trzy słabe punkty znajdują się tu, czwarty słaby punkt znajduje się tu. Niestety dolna płyta y, jest tak samo jak w esetce. W sumie jesteście oparci o podwozie S sto, więc nie macie się tutaj co dziwić, że ta płyta jest akurat słabym punktem. Y, Jeżeli chodzi o armatę, macie tutaj sto pięćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt penetracji podstawy, y, trzysta czterdzieści, y, trzysta trzydzieści cztery na goldzie, więc tak dosyć klasycznie, jeżeli chodzi o niemieckie konstrukcje. Y, Mobilnościowo, no, można to nazwać wadą, można to nazwać zaletą, jak to tam chce. trzydzieści kilometrów na godzinę w podstawie, trzydzieści cztery po zamontowaniu turbosprężarki. Dużo, niedużo. Jeżeli patrzymy na wagę, dużo. Jeżeli patrzymy na ogólną mobilność względem innych konstrukcji, no mało. No, niestety, tak to tutaj wygląda. Pamiętajcie, że pojazd jest naprawdę bardzo, bardzo ciężki, więc te trzydzieści cztery kilometry na godzinę są w zupełności wystarczające. Plus do tego, no, ten pojazd sobie fajnie radzi. Naprawdę fajnie sobie radzi. Mamy, jak sami teraz zauważycie, walczymy na jedenaste tiery. No niestety dosyć mocne konstrukcje, tak? Macie tutaj K R jeden, macie A S X X czterdzieści, Hirschkäfera. W sumie to można pominąć, bo to jest papierowe. Yy, Natomiast no, ogólnie tą konstrukcją gra mi się bardzo, bardzo przyjemnie. Czuję się, jakbym grał takim jak pancerem S sto, tylko poziom niżej. Mm, Więc no, jest całkiem, całkiem fajnie. Dobrze. Podjedziemy sobie tutaj do miasta, nie będziemy się pchali na zielone, na zielonym nic z tą konstrukcją nie zrobicie. Inaczej, zrobić zrobicie, ale jesteście po prostu zbyt wolni, zbyt duzi, macie słaby kamuflaż, no niestety tam sobie za bardzo nie poradzimy. Natomiast w mieście jak najbardziej tu można się troszeczkę pobawić. Oczywiście po zajęciu odpowiedniej pozycji, którą właśnie zajęliśmy. Dobrze, mamy chwilowo trzy pojazdy, dwa pojazdy obok nas. My jesteśmy trzecim. T pięćdziesiąt pięć A jest po prawej stronie. No nie wygląda to za ciekawie. Jeżeli tutaj pojadą większe siły, będziemy mieli przerąbane, tak delikatnie mówiąc.
Ale dobrze. Dlaczego zająłem sobie tą pozycję? Pewnie się spytacie. Zająłem tą pozycję z jednego bardzo prostego powodu. Dzięki tej pozycji chowamy garnki. Nie widać nam garnków. Dodatkowo przez to, że przeciwnik strzela jednak do góry, nasza górna płyta ma jeszcze lepszy kąt, więc powinniśmy więcej odbijać. Natomiast mnie bardziej zastanawia, gdzie są przeciwnicy, bo ich, no, nie widzę. Ani nikt tu nie pojechał. O, K R jeden się dopiero co wyświecił. Dobra, czyli K R jeden mamy tam. Ale to jest jeden pojazd, a gdzie jest reszta? No bo powiedzmy sobie szczerze, no nie ma ich, tak? Dobra, T sto dziesięć E trzy się wyświecił. Bardzo fajnie. Aj, nie zdążyłem. Ale już zdążyłem. O, już myślałem, że gościu nie ma gaśnicy. Niestety posiadał, natomiast no, oberwał takiego gonga, że już raczej drugiego nie będzie chciał otrzymać. Natomiast, no... Natomiast otrzymał, dobra. Wycofajmy się, bo ten K R jeden jest groźny. Nie chcę od niego po raz drugi zarobić. Mamy tysiąc dziewięćset damage'a zadanego. Magazyn amunicji niestety. Dostał K R jeden. Teraz nasz jakby mi pomógł, to by było bardzo dobrze. Potrzebuję chociaż jednego gościa, który będzie w stanie mi tutaj pomóc z K R jeden. Dostał. Jak sami widzicie na goldach, no tym pojazdem naprawdę fajnie się gra. Mamy trzy tysiące czterysta damage'a zadanego już, to jest dużo. Inaczej, nie jakoś mega dużo, natomiast no, powiedzmy sobie szczerze, oddaliśmy ile? Trzy strzały. Dobra. Magazyn amunicyjny. <laughs> Co prawda, no nie za fula, tak? No bo jednak dostał, ale no, taki strzał w magazyn amunicyjny zawsze troszeczkę podnosi człowieka na duchu. I fajnie to po prostu wygląda, jak pojazd traci wieżę.
Wiadomo, w Wocie się to zdarza rzadziej niż w War Thunderze, natomiast no, czasami się zdarza. Podejdziemy sobie od tej strony. I teraz tak, jeżeli coś by spotnęło nam tutaj przeciwnika w tamtym miejscu, to by było bardzo, bardzo fajnie. Okej, nie ma. Jest grill. Trafiliśmy grilla. Pięknie, to już by była moja śmierć, gdyby grill nie trafił, gdyby grill, grill trafił. Na całe szczęście zezło mu się, poleciał pod, pod pancerzem tak naprawdę. Więc no, farcik niesamowity. A teraz mógłbym tak z ciekawości załadować odłamkowo burzącego i z odłamkowego spróbować komuś przygwoździć. Może się uda jeszcze jeden strzał strzelić. Natomiast wątpię, bo jesteśmy troszkę za wolni. Chyba się nie uda. K P Z jest schowana. No, niestety się nie udało. Cóż, cztery i pół tysiąca damage'a zadanego na jedenaste tiery. Wydaje mi się fajnym wynikiem. Zobaczmy sobie ogólnie, jak to wygląda wśród drużyny. Mm. I tak. O. Spoko, jeszcze sanki dostałem. E, Na zarobek nie macie co patrzeć, bo aktualnie są jeszcze te bonusy ze świąt, dlatego tyle zarobiliśmy. A jeżeli chodzi o damage, jesteśmy pierwsi. Zrobiliśmy więcej od jedenastu tierów, więc no, muszę przyznać, fajnie. Ale dobrze, nic. Nie przedłużając, nie zabierając więcej waszego czasu, dzięki wielkie za oglądanie, ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się prawdopodobnie w środę, e, ewentualnie jutro. Zobaczymy, jak się wyrobię z czasem, bo jednak mam popołudniówki. I jutro, jakby się udało, no to wtedy wam nagram jeszcze y, ostatni czołg, czyli Strixa.
e, tego Szweda. Natomiast wiadomo, wiadomo jak to może wyjść. Nic. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.